Licencją jest tak fajnie. Najczęściej to jest albo białe, albo czarne. To znaczy nie wiem, czy ta różnica. Państwu również PBHP związany z występowaniem w miejscu pracy czy w miejscu, ale tak jak mówiłem, nie znajdą tutaj Państwo akurat w tym drugim przepisie żadnych szczegółowych rozwiązań.
Nasza osłona nastawna, który powinien mieć, no jak tniemy materiał o różnej grubości, to powinna być łatwość nastawienia, ale operator zawsze powinien pamiętać, że jest to osłona nastawna i powinien ją regulować to, co jest niezbędne do zapewnienia bezpieczeństwa w przypadku obrabiania materiałów krótkich, czy też w końcowej fazie cięcia. Kilka elementarnych zasad graficznie związanych z pracą na pilarce, czyli właściwe posadowienie, praca taka, żeby nie stać w linii odrzutu, czyli nie stać w linii cięcia. Należy używać popychacza. Przed czyszczeniem, naprawą, pomiarem zawsze należy wyłączać pilarkę. Osłona nastawna. W przypadku nowych pilarek taśmowych to osłona ta nastawna, to proszę Państwa, to jest nie kształt kątownika, to nie jest nawet kształt ceownika, tylko można powiedzieć, że to jest kątownik, który ma wyciętą szczelinę umożliwiającą włożenie piły. Czyli w zasadzie można powiedzieć osłona tej taśmy ze wszystkich stron. No i w przypadku pilarek taśmowych trzeba też zwracać uwagę na przechowywanie brzeszczotów, które powinny być zwinięte, zabezpieczone, naprężone w specjalnych stojakach. I osoby zainteresowane będą mogły z tym materiałem się zapoznać. Dziękuję ślicznie za uwagę.
Jakimś zdarzeniem wypadkowym. Proszę Państwa, na wstępie sobie omówimy takie trzy wypadki na strugarkach czterostronnych. Tak? Pierwszy wypadek będzie dotyczył strugarki starej, używanej, nieadaptowanej, tak? Wedle postanowień rozporządzenia dotyczących wymagań minimalnych maszyn. Druga z tych strugarek też jest starą strugarką, była troszeczkę modernizowana, zapewniono wyższy pułap bezpieczeństwa. Trzeci wypadek jest całkowicie nowa strugarka, tak? Już spełniająca wymogi CE, tak? I widzicie Państwo, na każdym z nich no jakby wypadek jest, tak? Także nie do końca jest tak, że im wyższy poziom techniki, tym jest lepiej, tak? Aczkolwiek oczywiście ma to wpływ, tak? Na wstępie jeszcze, zanim tutaj zacznę konkretny wypadek omawiać, tak, to przytoczę pewne liczby, tak? Odnosząc jakby do takiego cyklu trzyletniego, tak, to w 2013 roku, proszę Państwa, w naszym okręgu podaliśmy 19 wypadków, tak?
W przemyśle jakby tutaj meblowym i produkcji elementów z drewna, tak? Z tego 7 wypadków było ciężkich, 2 śmiertelne, tak? Czyli 19 wypadków, tak? I tutaj widać, że jest sukcesywnie lepiej, bo rok później, tak? Czyli w 2014 roku takich wypadków było 14, tak? Wypadków śmiertelnych na szczęście nie mieliśmy. Tych wypadków ciężkich to było 5, tak? W zeszłym roku już mieliśmy takich wypadków, badaliśmy 11, z tego 4 wypadki były ciężkie, śmiertelne też nie było, tak? Także sukcesywnie można powiedzieć, że następuje poprawa w tej dziedzinie, aczkolwiek oczywiście każdy wypadek jest jakąś tam tragedią, zarówno tego nieszczęsnego poszkodowanego, jak i oczywiście rodziny, jak i oczywiście odbija się też na zakładzie, który no, jakieś straty finansowe, tak? Proszę Państwa, no tutaj mamy do czynienia z takim wypadkiem przy strugarce czterostronnej Festo. Pracownik obrabiał listwy sosnowe, różne długości, 25 na 25 mm przekrój, prawda, pracownik pobierał te listwy z takiego wózka, układał na stole, wprowadzał do maszyny, element obrabiany samoczynnie już spadał za maszyną, też na taki przygotowany wózek. No i w pewnym momencie doszło do odrzutu materiału, w momencie, w którym akurat pracownik pochylał się, aby no, podnieść kolejny element do wprowadzenia do maszyny, tak? No, dość poważnie wbił się, tak, na wysokości biodra, bo około 10 cm ta listwa się wbiła, tak, no, taka w formie jakby drzazgi taki, tak? No 10 cm wystawało, tak? I teraz tak, proszę Państwa, tutaj przyczyny tego wypadku, tak? No przede wszystkim no, przyjęliśmy, tak, no kolega, który badał ten wypadek, przyjął, że nie, ta maszyna nie została dostosowana do wymagań minimalnych, tak? Czyli no, użytkownik jakby no, przy tej maszynie nie zrobił nic, pomimo istnienia rozporządzenia, które wymaga, aby dostosować maszyny, które używane było kiedyś, tak? Z drugiej strony na pewno no, przyczyniła się tutaj jakaś wada materiałowa, tak? Czyli tam oczywiście tak z tych ustaleń, które tam wynikało, był jakiś oczywiście sęk i tak dalej, doszło do rozpadu tej listwy, prawda? Należy podkreślić też, że istnieje coś takiego jak rozporządzenie w sprawie BHP przy obrobiarkach do drewna, tak? No tam wyraźnie się pisze też, że usytuowanie takiego na przykład wózka podawczego tak dalej nie powinno być i stanowisko pracownika nie powinno być w linii ewentualnego odrzutu, tak? Także wiadomo, że nie można wykluczyć, że pracownik się tam znajdzie, tak? Ale generalnie ustawienie maszyn powinno być takie i urządzeń na stanowisku powinno być takie, że generalnie powinien on zdecydowaną większość czasu pracy przebywać poza tą strefą odrzutu, tak? Tutaj prawdopodobnie tego nie było, tak? W mojej ocenie również Na pewno przyczyniło się to również tutaj to, że ta tak, posiada oczywiście układ, wyłącznik krańcowy, tak, w układzie ryglowania, tak, czyli wyłączenie maszyny nie pozwala nam otworzyć tej pokrywy, musi upłynąć czas wymagany na zatrzymanie tych narzędzi, tak, i dopiero wtedy można otworzyć pokrywę, tak, czyli dostęp jest ten chroniony, tak. To jest drugie zdjęcie z drugiej strony. Te zdjęcia, które tu są pokazywane, one są jakby w dwóch momentach robione i tutaj akurat widzimy, że wyłącznik główny, ten awaryjny jest, go nie ma, bo jest uszkodzony.
Dziękuję bardzo za wnikliwą analizę wypadków. Proszę Państwa, trzeci prelegent Tomasz Grauś, czynniki chemiczne. Po tej prezentacji będziemy mieli przerwę. Po przerwie jeszcze czekają nas dwie prezentacje i później udajemy się, proszę Państwa, na obiad. Żeby nie przedłużać, panie inspektorze.
Dzień dobry Państwu, już się nie będę przedstawiał. Pan Wincenty mnie przedstawił. Proszę Państwa, czynniki chemiczne ogólnie, nie tylko w przemyśle meblarskim. Można by było mówić na ten temat dość długo. 30 minut to jest dosłownie liźnięcie tematu i ciężko mi cokolwiek było wybrać, jeśli chodzi o to. Generalnie rzecz biorąc, tam gdzie występują czynniki chemiczne, pracodawcy są zobowiązani do ich identyfikacji, ustalenia, czy są one niebezpieczne, a jeżeli są niebezpieczne, podjęcie całego szeregu czynności z tym związanych, zaczynając od, tak brzydko mówiąc, papierologii, która jest z tym związana, skończywszy na tej strefie czysto technicznej, która jest, no nie powiem, że zawsze prosta, tym bardziej, że od jakichś 11 lat zaczęły zmieniać się przepisy dotyczące czynników chemicznych, o czym jeszcze wspomnę. I w tym momencie zaczął się coraz większy problem. Jak Państwo z tym tematem mają do czynienia, to zwrócili na to uwagę. Coraz więcej przepisów jest uchylanych. Większość przepisów jest ogólnych i ciężko cokolwiek powiedzieć szczegółowego na podstawie przepisu, że mamy to tak uregulować i jest sprawa załatwiona. Na dobrą sprawę, gdyby Państwo mi teraz zadali jakiekolwiek pytanie, to bez wizji lokalnej, że to tak się wyrażę, nie jestem w stanie Państwu odpowiedzieć. Tym bardziej, że jakie można mieć czynniki chemiczne w przemyśle meblarskim, nazwijmy to tak ogólnie, to zaczynając od lakierów poliuretanowych, jednoskładnikowych, dwuskładnikowych, lakiery do drewna, rozpuszczalniki do farb i lakierów, lakierobejce, bejce, klej tapicerski, oleje impregnujące, woski do nanoszenia na drewno i najprawdopodobniej znają Państwo jeszcze cały szereg innych czynników chemicznych, które występują u Was w zakładzie.
Jedne są, powiedzmy sobie, bezpieczniejsze, drugie są bardzo ciekawe w swoich właściwościach. Sam wiele w czasie kontroli się nauczyłem, jeśli chodzi o pewne czynniki, na przykład, co tutaj mamy ciekawego, co mogę powiedzieć? Woski, prawda? Bardzo ciekawa rzecz, generalnie rzecz biorąc, ktoś powiedział, co to jest wosk? Nanosimy cienką warstwę na drewno, wszystko pięknie, ładnie, tylko nikt, jeżeli ktoś nie wie, że zostawiamy szmaty, którymi wcieramy, to co się z nimi zaczyna dziać?